Te smoki będą tak samo jak krasnale z Wrocławia, czyli porozstawiane w różnych ważnych miejscach dla Krakowa.
To bardzo fajny projekt, bo dzieci mogą sobie chodzić właśnie taką atrakcję dodatkową, mają sobie zrobić zdjęcie, podejść, popatrzeć właśnie.
Mega fajnie to zrobili. Mogło być lepiej, <laughs> ale cieszę się z tego.
Tak, bar- bardzo fajny projekt. Myślę, że po szkole to ja bym poszedł i <laughs> zrobił mu ubranko jakieś.
Smok Geodeta. No wszyscy się trochę dziwią, dlaczego smok Geodeta przy szkole, a nie jakiś smok szkolny. Gdyż albowiem przez tę szkołę właśnie przebiega krakowski południk zerowy, polskie Greenwich, zapomniana trochę ciekawostka astronomiczno-geodezyjna Krakowa, ale właśnie dzięki temu smokowi będzie lepiej znana i tu przy szkole, więc jak najbardziej będzie pełnił funkcję edukacyjną i to w tych smokach właśnie jest wyjątkowe w porównaniu choćby z krasnalami wrocławskimi, że one będą właśnie edukować o nieoczywistościach krakowskich.
Jestem zaangażowany emocjonalnie w to przedsięwzięcie. Bardzo mi się ono podoba. Jestem wdzięczny autorom projektu budżetu obywatelskiego Smok co krok, bo to taki projekt, który pokazuje nowy, ciekawy, charakterystyczny rys dla naszego miasta, odwołujący się do smoków. Myślę, że w tej części Europy chyba nie będzie już drugiego innego miasta, w którym będzie tyle smoków. Cieszymy się też, że to są smoki, które są wysmakowane, które są tak naprawdę wyrazem dobrego talentu artystycznego.
Autorem projektów jest pan Mleczko i pan Lurczyn, czyli one siłą rzeczy przenoszą ich sposób interpretacji, bo tak, taki też był pomysł, że inicjatorzy zwrócili się do znanych rysowników, którzy mają już charakterystyczną kreskę, charakterystyczny styl przedstawień. Na mnie przypadło z kolegą w udziale przełożenie ich tego pomysłu na, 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 na formę rzeźbiarską.
Inspiracją dla tego projektu były moje dzieci i wycieczka do Wrocławia. Poszukiwaliśmy tam krasnali i dzieciaki zastanawiały się, dlaczego nie ma czegoś takiego podobnego w Krakowie. Faktycznie tego tu brakowało. Mamy tylko jednego smoka wawelskiego, brakowało jego rodziny. Więc postanowiłam napisać projekt w budżecie obywatelskim. Od dwa tysiące siedemnastego roku projekt próbował się przebić. Wreszcie się po kilku latach udało wygrać w dzielnicach. Dla mnie to jest historyczna chwila. Czuję ogromną satysfakcję, że projekt wreszcie został zrealizowany.